Cienie nocy opadały na cmentarz Highgate, otulając stare nagrobki płaszczem tajemnicy i ciemności. W latach sześćdziesiątego
I seventy.
dwudziestego wieku te święte ziemie stały się sceną serii niepokojących wydarzeń, które wywołały falę strachu w Londynie. Doniesienia o obserwacjach wysokiej, mrocznej postaci, opisywanej jako wampir, rozprzestrzeniły się w mieście jak ogień. I tak zaczyna się historia przerażającego spotkania, które na zawsze odmieniło życie młodego badacza zjawisk paranormalnych. W tamtym czasie dopiero rozpoczynałem swoją podróż w świecie nadprzyrodzonym. Zafascynowany opowieściami grozy od dzieciństwa, poświęciłem się badaniu niewytłumaczalnych zjawisk, starając się zrozumieć to, co niewytłumaczalne. Przypadek cmentarza Highgate przyciągnął moją uwagę i postanowiłem wyruszyć na tę mroczną przygodę. Z aparatem w dłoni i sercem pełnym ciekawości przekroczyłem bramy cmentarza w chłodną jesienną noc. Wiatr szeptał między drzewami, jakby próbował ostrzec mnie przed niebezpieczeństwami, które na mnie czekały. Każdy mój krok odbijał się echem po cichych alejkach, jakby budziły się uśpione duchy. Spacerując między starymi nagrobkami, moje czujne spojrzenie przeszukiwało cienie w poszukiwaniu jakiegokolwiek śladu mrocznej postaci, która terroryzowała to miejsce. Strach tańczył w mojej piersi, ale moja determinacja nie słabła. Byłem zdecydowany rozwikłać tę tajemnicę i przynieść spokój tym, którzy bali się odwiedzać swoich bliskich na cmentarzu. Spotkałem się z innymi amatorskimi badaczami, odważnymi i pasjonującymi się poszukiwaniem prawdy ludźmi. Połączyliśmy nasze wysiłki, dzieliliśmy się historiami i dowodami, szukając odpowiedzi na zagadki, które nawiedzały Highgate. Każda relacja i świadectwo przynosiły nowy element układanki, budując niepokojący obraz. W miarę jak noce zmieniały się w tygodnie, a tygodnie w miesiące, coraz głębiej zanurzaliśmy się w serce ciemności otaczającej cmentarz. Doświadczyliśmy niewytłumaczalnych zjawisk, od szepczących głosów po ulotne zjawiska. Zasłona między światem żywych i umarłych zdawała się rozpraszać na naszych oczach. Ale w miarę jak zagłębialiśmy się w tę podróż, zauważyliśmy coś niepokojącego. Za historiami grozy, miejskimi legendami i ludowym folklorem kryła się głębsza prawda. Cmentarz Highgate był odbiciem niepokojów i lęków współczesnego społeczeństwa. Wampir nawiedzający Highgate był metaforą cieni, które zamieszkują nasze dusze.
Reprezentował nasze najgłębsze lęki, nasze niepewności i ciemność, którą wszyscy nosimy w sobie. Cmentarz stał się mrocznym zwierciadłem ludzkiej kondycji. Nauczyliśmy się, że często prawdziwy terror nie kryje się w widmowych stworzeniach, które nawiedzają nasze sny, ale w wewnętrznych bitwach, które codziennie toczymy. Nasze osobiste demony mogą być straszniejsze niż jakikolwiek legendarny potwór. Na końcu naszej podróży nie znaleźliśmy ostatecznych odpowiedzi ani nie uchwyciliśmy wampira na filmie. Ale znaleźliśmy pocieszenie i zrozumienie w sobie nawzajem. Odkryliśmy, że nie jesteśmy sami w naszych lękach i niepokojach. Dzieląc się naszymi historiami, znaleźliśmy siłę do stawienia czoła własnym demonom. Cmentarz Highgate pozostaje mrocznym przypomnieniem naszej własnej kruchości i śmiertelności. Ale jest też przypomnieniem, że poprzez miłość, współczucie i odwagę możemy stawić czoła terrorom, które nas nawiedzają. Jesteśmy ludźmi i to w naszym człowieczeństwie znajdujemy siłę do pokonania nawet najciemniejszych horrorów.